Dzień dobry, o jaki głos! <laughs> Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Powiem wam, jestem załamana pogodą, właśnie wstałam, co widać pewnie. Założyłam sobie tylko dresik, bo idziemy do Lidla na zakupy. Mamy pustą lodówkę. Wiecie, jak to jest po weekendzie, wczoraj niedziela, no to w ogóle. Kurwa, jaki włos, jaki odrost. <laughs> Ale to nic, słuchajcie, zaraz się ogarnę. U mnie poniedziałki są zawsze wolne, więc poniedziałek jest takim dniem, żeby się ogarnąć. Patrzę w ten podgląd. No ale dobra, trochę straszę. Trudno, może jakoś to przeżyjemy, co? <laughs> Widzicie, to jest dowód na to, co mówiłam w ostatnim filmie, że nie mam problemu, żeby się pokazać bez makijażu, ale odrost mam tragiczny. Dzisiaj właśnie muszę... Chociaż wiecie co, za półtora tygodnia w zasadzie mamy chrzest Dali, więc może zrobię sobie farbę bliżej chrztu. W każdym razie jedziemy zaraz do Lidla, Michał tylko poszedł z Zuzą. Kraków jest, słuchajcie, cały zalany. Ja jestem załamana, nie wiem, co tu się dzieje. Wiem, że zapowiadali, że mają być jakieś podtopienia nawet i tak dalej. No, nam to, jeżeli chodzi o mieszkanie, nie grozi, dzięki Bogu, bo mieszkamy na samej górze. Natomiast no jest mi przykro w związku z tym, że nie wiem, co będzie z innymi ludźmi. Wczoraj wiem, że tam pod rondem mogilskim, ten dół, gdzie jeżdżą tramwaje, był cały zalany. Stała woda. Teraz sprawdzałam w wiadomościach, niby coś tam trochę podsuszyli. Natomiast nie wiem, jak jest na ten moment. Jest około godziny, nie wiem, 9:40. Wstałam dosłownie 10 minut temu, bo wstałam o 7, ale jeszcze poszłam sobie dospać. No i tak mnie Michał obudził, że jedzie do sklepu, czy jadę z nim. Właśnie przyszli, więc jedziemy do Lidla zrobić zakupy. Kto to przyszedł?
Nie, nie, nie idź, nie idź.
Mokre łapki.
Odepniesz ją, bo coś mi tu coś...
Mokre łapki ma, tak? Ale stój.
Musisz...
Chodź, wytrzemy łapki. Chodź, wytrzemy łapki.
Czekaj.
No. A co się stało?
Czekaj, czekaj. Nie, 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 tylko ona już widzisz.
Ale wraca.
No to chociaż do wycierania.
Nie, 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 nie.
Do wycierania najpierw.
Tu proszę, proszę, wycieramy łapki. Zapraszam, wiem, że nie lubisz tego. Proszę. Tatuś ci wytrze łapki. Teraz twoją ulubioną czynność zrobimy.
Taczki. Taczki. I wanna feel your body. Dobra, przednie.
Your łapy.
Chodź, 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 chodź.
I patrzcie teraz, jak ona wystartuje.
O, czekaj.
O, jaki słodziak w ręczniczku.
Czekaj, czekaj. I będzie, uwaga, teraz start drift. Dobra. W co ty wbiegłaś? <laughs> Dasz jej jedzenie?
Tak. Taka jesteś głodna? Taka jesteś... A cicho! A kto to tak krzyczy? Ej! No. Także reasumując, nie mamy nic w lodówce. Znaczy mam jakieś jajka i łososia, ale mam ochotę na coś innego. Pewnie zjem jak zwykle to samo. Ogólnie od jakichś 4 tygodni jestem na niskich węglach i czuję się dobrze. Wczoraj sobie pozwoliłam, słuchajcie, po miesiącu na pizzę. I jest mi z tym bardzo dobrze na psychice.
Aczkolwiek przestawiłam się już na takie lekkie jedzenie i naprawdę jest mi super z tym. Także jedziemy, zrobimy sobie zakupy, a ja później się wybieram na ciuchy, na lumpa. Zeszliśmy na dół do auta. Widzę, że Michał coś nagrywa, <laughs> się śmieje. No, dobry weekend, słuchajcie, dobry weekend był. Jestem, słuchajcie, jakiś pan jechał windą i jak winda wyjechała do nas na piętro, to się zestresowałam i przestałam <laughs> nagrywać. Myślę, że ten pan by tego nie zrozumiał i tak. A to taki starszy pan. Zatem jak wrócimy, zjemy coś dobrego, muszę się ogarnąć i właśnie chcę pojechać sobie na lumpa. Zobaczymy, co mi się uda dzisiaj złowić. A później chciałam jechać i posprzątać cały gabinet, no bo wiecie, jak to jest po całym tygodniu. Podłogi, kurze, no wszystko, wszystko. Oczywiście nigdy mi się w piątek tego nie chce robić. I zawsze sobie obiecuję, że albo przyjdę we wtorek przed klientkami, albo przed szkoleniem, no albo w poniedziałek, więc przeważnie przychodzę prawie, że już na klientkę i robię to wszystko w biegu i między klientkami, więc dzisiaj sobie stwierdziłam, że skoro i tak jest brzydka pogoda, nie skorzystamy z tego <clears throat> dnia w żaden sposób, to pojadę po prostu, ogarnę sobie lumpa i ogarnę sobie sprzątanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast na razie zrobimy zakupy. Co będziesz kupował dobrego? Nie wiem. Nie wiem, wszystko. No właśnie, ja też mam ochotę na wszystko. <laughs> Także no, u nas jest tak, że my generalnie jemy osobno, znaczy jemy czasem razem, ale gotujemy osobno, bo każdy z nas je co innego. Więc tak. Ale czasem sobie podjadamy. <laughs> Zaraz mi bateria padnie, no trudno. Nie wzięłam innej, bo to był spontan, że w ogóle wyjęłam kamerę i zaczynam nagrywać teraz. Próbuję złapać jakieś światło, ale <laughs> jestem przy windzie, czekam. Michał pojechał jeszcze zaparkować. Zrobiliśmy zakupy, byliśmy nawet na śniadaniu, to znaczy ja nie jadłam śniadania, wypiłam sobie tylko czarną kawę, bo mam ochotę sobie zjeść coś innego w domu. Tam gdzie... O Jezus Maria. Trzeba się ogarnąć. <laughs> Tam gdzie chodziłam na śniadanka do naszej ulubionej piekarni, mogłabym zjeść tylko jajecznicę, ale jajecznica coś mi dzisiaj... To nie to. Więc mam ochotę na parówki z boczkiem, z serem. Bardzo tłusto. Czyli tak jak ja jem ostatnio. To jest moje... Także idę na górę. <clears throat> Ja idę na siłownię, ja zrobię sobie szybkie śniadanie. Słuchajcie, już jest po 11, więc jeszcze przy okazji wpadło takie nieplanowane okno. <laughs> A to dobrze po wczorajszej pizzy. Zjem śniadanie i zbieram się na ciuszki. Chociaż zastanawiałam się, czy jechać, czy nie, ale jadę. Dajcie znać, dziewczyny, jeżeli któraś z Was ma gumiaki z Huntera, kaloszki, zwłaszcza te wysokie, bo chciałam sobie je zakupić. Oj, idzie Michał i jedziemy na górę. Więc jeżeli któraś z Was ma, to dajcie znać, czy ma. Jestem, moi drodzy, już ogarnięta, jak widać. Jadę na ciuchy. Pogoda jest tragedia. Jestem ubrana po prostu jesiennie. Tak 100%. Mam, słuchajcie... O Jezu, zaraz mi telefon wypadnie. Mam, słuchajcie, kaloszki.
Kurteczkę i jeszcze bezrękawnik, żeby mnie nie zlało. I jak widzicie, nagrywam dzisiaj G7X-em. Zobaczymy, jak będzie z fokusem, ale po prostu on zajmuje dużo mniej miejsca niż M50, więc mam nadzieję, maleńkiej w tobie pokładam naprawdę duże nadzieje. Znowu nie pada, słuchajcie. Idę przez park i cieszę się tą chwilą. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak mam. Przez to, że tak ciągle pada, że już mam taki jesienny mega mood. I najchętniej już bym wszystko ozdobiła w jakieś lampeczki, świeczuszki, dynki i przeżywała, że jest już jesień i w ogóle taki klimat cozy. Najchętniej bym tak zrobiła w całym mieszkaniu. Ale dzięki Bogu mam oprócz mnie w tym mieszkaniu jeszcze jedną osobę, która nie postradała wszystkich zmysłów i jest głosem rozsądku w naszym domu. Nigdy tym głosem rozsądku nie jestem ja, jeżeli chodzi o strojenie. Ja już po prostu pumpkiny bym wszędzie wepchała i najlepiej to już święta. Ale ja wam powiem, dlaczego tak jest, bo w tamtym roku, jak był ten jesienny nastrój i wszystkie dziewczyny stroiły chaty, to ja po prostu w 30 kilku stopniach w Dominikanie siedziałam i jak chciałam sobie zrobić jesienny nastrój, to włączałam klimę na maksa i się przykrywałam kocem i włączałam świeczki i zazdrościłam dziewczynom tego. Wiadomo, ja kocham lato i kocham, jak jest gorąco, ale nie mówię, że już mnie tak nie łamie ten jesienny nastrój. O, teraz nagrywa ładnie. Wygląda, jakbym była łysa. Oczywiście, że nie jestem łysa, jakby ktoś pytał. Idę, już jestem prawie, słuchajcie, pod moimi ciuszkami. Muszę tylko przejść przez park i przez ulicę i jestem. Mam nadzieję, że coś złowię. Zawsze przyjeżdżam tutaj, bo ja oczywiście, że jestem łowcą wszystkich okazji. Przychodzę tylko zawsze wtedy, kiedy jest wyprzedaż, więc w poniedziałek to jest mój dzień, kiedy chodzę na ciuszki i zawsze przyjeżdżam tak po otwarciu, no bo od 10 jest. Teraz mamy, nie wiem, 13? 13:16. Więc, ale liczę na to, że przez ten deszcz nie jest jeszcze przebrane. Także idę, a mój gabinet mam dosłownie po drugiej stronie ulicy, więc zrobię szybkie zakupy i lecę sprzątać. Nie mam statywu, to znaczy mam, ale musiałabym całą konstrukcję tutaj robić. Sorry za wystające ramionczkę, nie spodziewałam się, że się będę tutaj rozbierać. Pokażę Wam szybko, co mi się udało kupić w lumpie. Pierwsze, co kupiłam, to zwykłe białe rurki. O, no, rurki zawsze są zwężane, prawda? Ale takie są rozciągliwe. Nie wiem, czy one... Nie no, powinny być ok. To jest rozmiar w ogóle. Ja je tak, wiecie, ja często na oko kupuję, ale nie, myślę, że spoko. Najważniejsze są takie rozciągliwe. Ja ogólnie nie noszę spodni. Bardzo rzadko noszę spodnie. Drugie, co kupiłam sobie, to takie ala sztruksowe. Nie wiem, czy to będzie widać. Pewnie nie. Na gumeczce i zwężane troszkę na dole. Takie ni to dresik, ni to co. Wzięłam to sobie tak Tego, <laughs> bo były tanie, ale myślę, że jakieś zastosowanie ich znajdę. To wzięłam sobie taki, słuchajcie, ala jeansowy kombinezon i już go widzę po prostu z takimi, no wiecie, ubrania jak się tak pokazuje, to one tak ładnie nie wyglądają przeważnie. Dopiero jak je się założy, on jest na zatrzaski. Patrzę, czy się nagrywa, ale nagrywa się, jest git. On jest na zatrzaski. O, ma tutaj takie zwężanie, więc ja go po prostu widzę z takimi ładnymi brązowymi klapeczkami. Wiadomo, że no mówię, jak się założy i jak to się... Ma tu taką plamkę lekką, ale liczę, że to zejdzie. Więc z brązowymi klapeczkami. No mówię, jak się tak przykłada, to nie wygląda dobrze. Jak będzie wyprasowane i będzie na mnie, to będzie super. Jak go wystylizuję, to Wam pokażę. Następnie taka ołówkowa spódnica. Bardzo fajna, za kolanko, na jakieś szkolenie, czy nawet do marynareczki. Tutaj ma jeszcze szlufki na paseczek. No wygląda super, bardzo elegancko, bardzo classy. Ok, teraz coś, co mi się bardzo spodobało. Mianowicie taka sukienka. Aha! Zobaczcie, taka lekko, lekko rozkloszowana letnia. No zobaczymy, ile z tego lata jeszcze będzie. Ale w razie co, to będę miała na zimowe wyjazdy, bo jakieś tam się ciepłe wyjazdy szykują zimą. Jak to przeważnie u mnie bywa. O, bardzo ładna, bardzo ładna. O, też taka rozkloszowana. Boże, wiecie co, ja to widzę. Ja to widzę. Wyobraźcie sobie, wracacie z plaży po całym dniu na wakacjach, takie muśnięte słońcem, lekko zaczyna was skóra piec od tego słońca, jest zimny prysznic, mycie włosów, jeszcze takie mokre włosy, robimy makijaż, odświeżamy się całe i zakładamy sobie taką piękną sukienkę na kolację, do tego albo koturny, albo jakieś sandałki. Nie no, sztos, sztos. Mi się wydaje, że to będzie trochę za duże, ale to też wzięłam. To jest w ogóle taki kombinezon. O, ale mam ambitne plany, jeżeli chodzi o siłownię, więc <laughs> może się uda. A jak nie, to słuchajcie, nawet w zimie, kurde, obrane tu jest. Jakieś kurze, wiecie jak to w lumpie, no to wszystko wiadomo jest do prania. Nawet jeżeli nie na siłownię, to słuchajcie, pod jakiś sweterek w zimą, naprawdę, czy na jesień właśnie, o, teraz. I teraz Wam coś powiem. Kupiłam 7 rzeczy i łącznie z torbą, w której je zapakowałam, zapłaciłam 11 zł.
To się nazywa, moi drodzy, kobieta przedsiębiorcza. O! Ja uwielbiam lumpy, zresztą nawet parę lat temu nagrałam film, gdzieś Wam tutaj go podlinkuję, jak kupować w lumpeksie. Chyba wszystkie tamte rady dalej są aktualne, muszę przejrzeć ten film i zobaczyć, czy może jakąś aktualizację zrobię. A teraz już widzę, że 5 minut gadam o moich ciuchach, z ciuchów <laughs> i biorę się za sprzątanie gabinetu. Po prostu jak wszystko skończyłam w piątek całą pracę, tak zostawiłam to i wyszłam. Muszę wszystkie rzęsy, no już mogę to podnieść, muszę wszystkie rzęsy posprawdzać, co jest do zamówienia, co tam mi się pokończyło, żeby zrobić dzisiaj jedno duże zamówienie. Wiadomo, ogarnąć kurze, wszystko posprzątać, poodkurzać, zmyć podłogi, no i przygotować gabinet na cały ten tydzień. Chciałam sprawdzić, czy wszystko się ładnie nagrało i zobaczyłam to urzęsienie wyłysiałe, zwłaszcza na tym boku, ale jutro idę.